Siema. Siema mordo. Siema. Cześć. Siema. Ile osób poszkodowanych było? Jedna? Dwie.
Kierowca, jednego i drugiego.
A, dobra. A ci państwo? Świadkowie, dobra. Siema. Witam cię.
Trochę się rozwalili, nie?
No. Troszeczkę. Cześć kochany, witam cię serdecznie. No siemano. Jak tam żyjesz? Opowiadaj. Państwo byliście świadkami, tak? Nic wam się nie stało?
Tak, tak, tak. Nic.
Dobra. Całe szczęście. Ale wyjechaliście przed czy za nimi?
Za nim.
Zanim on nas wyprzedzał, on nas wyprzedził tym busem.
On nas wyprzedził.
A.
On ciął z S dwa. Ja go przepuściłam.
Aha.
Dobry, dobry.
I on tak chciał, mówi tutaj go...
Czyli przepuściła go pani na jego nieszczęście.
No na jego nieszczęście, no tak na nasze
To znaczy, no, że na nasze szczęście.
Bo
szczęście.
Poleciał sobie z przodu.
by was uderzył.
Nie, on był w szoku, on był bezwładny.
Nie, on był, on był, nie, on był, nie był, on był bezwładny, wyciągnął.
Bo panowie go wyciągnęli, to nawet nie wiedział, co się dzieje.
Ale kto go wyciągał?
To panowie, tak?
No my żeśmy go wyciągali, tu jeszcze było więcej ludzi wtedy, nie?
A.
Chyba od pana jacyś się...
Nie, nie ode mnie, nie, bo ja nie, ja po operacji jestem świeżo, to tam się nie łapałem za ciężką robotę.
Ale widział go pan, tak? W środku jeszcze?
Tak, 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 tak.
I jak go wyciągnęliście górą?
Górą był wyciągany, tak, bo on chyba nie miał pasów zapiętych, bo leżał na, leżał na dole, nie?
Na dole.
To, to niełatwo było go wyciągnąć, bo.
No na pewno, dlatego ja się nie szarpałem, mam po, no, bark po operacji, to ze trzech.
I ilu ludzi go wyciągało? Trzy osoby.
Tak.
Do prawej.
Do krawężnika, panie!
Do prawej.
Dobra.
Dobra. Gites majonez, panie kochany. Ale wygodnie było, co nie?
Teraz ten... Fajnie. Ten akumulator kurczę.
Wypadek groźnie wyglądający, ale na szczęście osoby obie prowadzące pozostały na miejscu. A ja jadę dalej patrolować. Witam, ratownik medyczny Marcin Borkowski. Cześć. Cześć. Witam serdecznie. Pani i pan. Dwie osoby potrącone. Straciłeś przytomność, czy pamiętasz wszystko?
Nie.
Pani straciła przytomność? Dobra, teraz ty. Co najbardziej cię boli?
Tu głowa.
Głowa?
No.
Nogi, ręce, cośkolwiek?
Kolano mnie boli i tutaj mnie bardzo piecze twarz.
Dobra, ktoś to widział? Z policjantów, czy tylko...
Nie. Ja widziałem, ale byłem w autobusie.
Nie.
Przepraszam, ale mnie tak boli trochę z tyłu.
Z autobusu widziałem.
Co? Dobra, co boli?
Głowa i tak tu, z tyłu jakoś.
Jeszcze Kazimierz, tak?
Dobra, teraz tak. Yy, kolego, przelecieli przez maskę, jak to było?
Ja przeleciałem przez maskę.
Ale spadłeś z tyłu auta czy z przodu auta?
Nie, z przodu.
Z przodu, dobra.
No.
Dobra.
W sensie pan mnie potrącił i przeleciałem do przodu.
Okej, okej, dobra. Powiedz mi, przyjacielu, taką rzecz. Jakieś leki przyjmujesz, na coś chorujesz? Dobra, okryj tą dziewczynę kocem. Tak ją za plecami po prostu, tak ją zrób. Póki stoi na rzeczy, nie tą dziewczynę. Za plecami, dobra. Ja cię teraz zbadam, siedź sobie, przyjacielu, dobra. Ściśnij mi ręce, powiedz, czy czujesz ból? Jak ściskasz? Nie. Z tym je ściśnij, tak mocno, dobra. Jest równo. O, już, dziękuję ci bardzo. Spójrz się na mnie, ja ci zasłonię oczy.
Mhm.
Dobra. Wyszły zęby. Tak. E. Dobra. Tu się coś boli?
Nie.
Tu?
Nie, nie.
Tu? Tu?
Nie.
To kolano?
O tak, to mnie boli.
Dobra. Tu na plecach coś się boli?
Nie.
Nie. Dobra. Cześć, witam cię przyjacielu. Mamy dwie osoby poszkodowane, to jest pani i pan, oboje potrąceni przez samochód. Z tym ten zgłasza więcej obrażeń. Ból w stawie kolanowym prawym, tutaj jakiś tam uraz, ale zęby całe, symetryczne źrenice bez utraty przytomności. Pani zgłasza ból kręgosłupa w odcinku szyi piersiowym, więc ona jest w takim jakby lepszym stanie.
Mhm. Psychicznie.
Nie wiem, jak jest z tym kolanem, czy da radę przejść nam do ambulansu.
Dam radę.
Nie, to weźmiemy na nosze, poczekaj.
Poczekaj, poczekaj przyjacielu.
Okej.
Weźmiemy się na nosze, dobra?
Dobra? Dobra, super.
Dasz radę dać do przodu troszeczkę?
Tak, już, już daję, kochany. E, sytuacja była następująca. To jest twoja mama, tak?
Moja mamusia, no.
Dobra. Wstawaj. Nie, nie, nie.
Uraz kolana.
Uraz kolana, dlatego wiesz. Siadaj sobie. I jak ta noga, powiedz?
No boli.
Boli, dobra. Trzymaj sobie nóżki tutaj. Dobra. Dobrze.
Jak nie, to drugi zespół poprosimy i już.
Dobrze. Ciepło, mordo?
Ciepło, ciepło.
No masz, tylko oczy ci widać. <laughs> Rękawiczki masz w ogóle? Masz, dobra, dobra. Żebyś nie zmarzł.
O nie, no bardzo szybko.
Szybko byłem, co nie? Jakieś autoobrażenia ma, czy nie? To znaczy, że kinetyka nie była duża, bardziej ciężarem swojego ciała doznali obrażeń. Nie będzie widać twojej twarzy, tylko opowiedz tą historię.
Widziałem... Okej, nie ma problemu. Yy, widziałem, jak przede wszystkim jechałem autobusem i usłyszałem klakson. Yy, i zobaczyłem właśnie to auto, które yy, przejechało tuż przed autobusem. Yy, uderzyło, widziałem tylko, jak uderza w chłopaka, nie widziałem, jak uderza w tą dziewczynę, yy, w tą kobietę i chłopak przeleciał z prawej strony przez maskę.
Mhm.
No i tyle zobaczyłem.
Mhm.
Potem wsiadłem i podbiegłem od razu.
A kto położył pod głowę to? Nie wiesz?
Yy, no tu jacyś ludzie podeszli, nie, nie widziałem ich dokładnie.
Aha. A czyli był ktoś jeszcze przed tobą, co udzielał pomocy.
Tak, tak, tak.
Jedzie karetka, jedzie, migają koguty.
Czapę masz, bo śnieg tak dosuwa, że...
No co zrobić?
Dwie osoby potrącone przyjechałem, jedna, jeden chłopaczek leżał tutaj na chodniku. Cześć, mordko.
Trochę śniegu spadło i już.
To, tak, tak, już, dokładnie. Jak widzicie, kochani, siły i środki zgromadzone dosyć duże. Wynika to z tego, że dwie osoby poszkodowane, ale jedna z nich jest niepełnoletnia, a więc jedzie do szpitala dziecięcego. Oni, oni, oni.
No, oni mieli zielone czy on? No to co by nie tłumaczył.
Co by nie było, wiadomo.
BORKOŚ, oglądam cię. Cześć.
Dobrze, kochany.
Szanuję.
Cześć, przyjacielu.
Dobra, dobra, mistrzu.
Mogę żółwia?
Dawaj, zasuwaj kolego, ty potrącony przez samochód byłeś.
Mogę sobie otworzyć?
Może.
Witam na leżankę.
Chodź sobie tutaj. O.
Na leżankę.
Dobra, zamykam wam, żeby wam było cieplutko.
Dobra. Sławny jesteś.
Witam serdecznie.
Dobra, idę, wiesz, bo zmarzłem.
Zasuwaj, przyjacielu.
No, trzymaj się.
No, zdrówka życzę ci. Dobra, kochani, ja się żegnam. Piona. Bądźcie zdrowi.
Również.
I cieplutko się trzymajcie. Nie dawajcie się tam. Hej. Dzięki.
Siema brother.
Siema.
How are you?
Fine, and you?
And thank you. I'm good.
Oh, good. Okay.
<coughs> My friend Navi and my friend uh, Vamshi.
Okay, nice to meet you. Ma Marcin.
Philip. Yes, yes, I know, brother.
Filip.
I know Philip, brother.
Filip.
I know.
Brother from another mother.
Another
<laughs>
poproszę stolik.
Idziemy, no. Nie, na miejscu zjemy.
Jemy na miejscu. O, knajpeczka nazywa się, kochani, Brooklyn Restaurant. Zobaczymy, tutaj to jest miejsce z historią, z tego co wiemy. Tu Filip zna. Witam serdecznie. Od razu mówię, że nagrywam, żeby nie było.
Bardzo dobrze, zapraszamy pana.
Super. Tutaj. Dobra.
Według mnie jest najlepszy ten Brooklyn Barbecue.
Tak.
Średnio wysmażony.
Tak.
Tak, tak jest. To widzisz, czytasz w naszych myślach. Skąd jeżdżę z Filipem, to oprócz tego, że ratujemy ludzkie życie, to poznaję mnóstwo fajnych miejsc, dlatego że on był kiedyś menadżerem w kilku restauracjach, no i też z zawodu jest sommelierem. O, dziękuję bardzo.
Macie rękawiczki?
Czyli mamy tutaj fryteczki, mamy hamburgera. Hamburger objętościowo nie należy do największych, ale może być syty. No i sosiki. I patrzymy, jak sytuacja.
Nie ma lipy.
Mm, mm, mm. Pychotka. Słuchajcie, jak macie jakieś ty typy jakichś knajpek, restauracji, które nie rujnują zbytnio budżetu.
No i warunek jest taki, że musi być szybko, bo jak dostaniemy wezwanie, to, to musimy się ewakuować.
No właśnie, nie może to być restauracja, gdzie będziemy oczekiwać czterdzieści minut na papu.
Bo to musi być tak, że jak coś się dzieje, to wsiadamy i tyle nas widzieli. A ciekawe, czy oni na tyle cię znają, że jakbyśmy mieli wezwanie, to możemy wyjechać bez płacenia i wrócić.
Tak, ja z- znam na tyle chłopaków, że...
A, super. Boss, thank you very much.
Thank you.
Thank you very much.
See you next time.
No. I teraz w celu zlokalizowania oddalam się wam, żebyście zobaczyli. Rondo O N Z. Miłego wieczoru życzymy panią. Dziękuję. Trzymajcie się, mordeczki, hej. Dobranoc, dobranoc. Dobra. Eee, pojedzone. To teraz może będzie poratowane trochę. O, dobra, ja przejdę.
A nie, tu nie ma.
Siema. Siema, mordo. Już pomagam, mordo. Bo słyszeliśmy, że was zaatakował.
No, tak skończył.
Dobra, już.
Słuchaj, on siedział spokojnie, tylko jak się podniósł, to myślałam, że mnie w torowisko wpieprzy, taki agresor. Kurwa, nie byłam w stanie nic krzyczeć przez radio.
No.
Piana mu z gęby leciała.
To dobrze, że pani krzywdy nie zrobił. Zawołaliście policję?
Kliknęliśmy się pomoc. Tylko nie. Słyszysz sygnały.
Tak, tak, tak.
Ostatni raz osiem albo dwanaście milionów.
Na razie.
Dobra.
Więcej nie
Dobra, dawaj za. Gotowy?
No.
Raz, dwa, trzy. <laughs>
Ściągamy wrzuty.
Dobra. Teraz z buta idę. Na to co było, to...
To mówi na nim.
A to prawda, że jak na komisariacie pani mruga oczami, to kartki z biurka zwiewa?
Aż tak to może nie.
A, myślałem. No takie piękne oczy.
Podwiewa, podwiewa.
Podwiewa tylko.
Jeszcze nie ten etap.
Odwrotnie. Prawo. Dobra.
Nie, dobre pasy mają.
Dziękujemy za współpracę.
Za pomoc.
Spotkać was, kochani, to przyjemność, bo człowiek tęskni.
Na razie.
Pa, pa. Dziękujemy bardzo za wsparcie. O!
Zjemy.
No nie ukrywam, nie ukrywam, kochani, że troszeczkę trzymaliśmy agresora. Spaliliśmy trochę kalorii. Pędzimy dalej. Siemano, panowie.
Siemano, tak tam, wszystko dobrze?
Witam, mordko. Wszystko dobrze, kochany.
Wszystko, wszystko dobrze?
Jak tam dzisiaj spokój?
Nie ma spokoju, wiesz co?
A jak tam, a jak tam zdrowie?
Oby był spokój.
Pana.
Tak, siemasz.
Teraz nagrywa nas skurczybyk.
No.
Tak.
Ale twarzy nigdy nie widać. Kurwa, nie całuj, bo zaśniedzieją.
Słuchaj, nie cały tak, dokładnie, kurwa.
Cicho, zaraz my tu jesteśmy na bramce, słucham pana. <laughs> Pana. O co kaman?
Legenda, słuchaj.
Najpierw badanie musimy zrobić.
Tak. Wszystko dobrze? Jak zdrowie, jak życie?
Wiesz co? Dobrze, no widzisz, jeżdżę, walczymy. W ogóle macie ten, walczymy apteczkę, jakby coś trzeba udzielać pomoc, to macie, tak?
Mhm.
Super.
Tak.
To jest fajne, to daje wam ciepło, jak stoicie przy tym.
Co ty? Jak, jak, jest, jak jest ciepło, tak, tak, tak.
Mogę zobaczyć?
Jak jest ciepło, to daje ciepło.
O, przyjemnie jest. Przyjemnie.
Eee, klas.
Nie no, bajka.
Wiesz co, jak jest dziesięć stopni, to daje. Jak jest...
A tu jak daje, zobacz.
Cześć kochanie, jak się masz?
A dobrze, dobrze, cię nie widziałam.
Pięknie wyglądać. Pięknie.
A
Chodźcie kochanie, chodźcie. Dobry wieczór. Zapraszamy.
Jego przyjaciel jest moim sąsiadem. Nade mną mieszka.
A widzisz, a pan Roman miał jeszcze zakąski, przekąski tutaj na, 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 na Powiślu, ale musiał niestety zamknąć.
E, tak, na Powiślu.
Wiesz.
Nie no, piękna, sp- piękna sprawa.
A słuchajcie, a jak dzisiaj noc?
Dobrze, wystarczy, no przed nami.
Dobrze?
Dam ci coś, coś takiego, żeby czego, jakby ktoś ci poparzył, to tak, schłodzić.
O, dziękuję kochany. Dziękuję ci bardzo.
Schłodzić to miejsce poparzone, jakby się jakimś tam gdzieś na kuchni albo ogniem, to otwierasz to i, i nakładasz i bandażujesz.
Dziękuję ci bardzo. Tak. Burntech, okej. Zajebiście. Super.
Nawet na kuchni możecie to dokupić.
I, i, i tak, i opatrunek, zajebiście.
Jednorazowy opatrunek na oparzenia. I przynosi ulgę. Nie, na przykład się tutaj pijany wpadnie w to i się poparzy łapę.
Tak, albo coś.
A co, mówisz o...
Albo się oprze.
o, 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 o
Gdzieś tam. Weź. Tutaj też jest. Też zamknięte.
Sąsiad otworzy?
Witam, można otworzyć, bo mamy nieprzytomną kobietę, a nie możemy zostać.
Tutaj od tyłu nam chyba.
Dziękuję panu i przepraszam jeszcze raz. Spokojnej nocy.
No nic, otworzyła, w ogóle nie wzywała, jakby to nie to miejsce w ogóle było czy coś. No powiedziała, że nie wzywała, nie wie skąd w ogóle to wezwanie.
No. Nieźle. No i dobrze. Lecimy dalej. Tym razem wezwanie fałszywe. Nikt spod tego adresu nie wzywał pomocy, mm, więc to już kwestia do wyjaśnienia na łączach, że tak powiem, telefonicznych, a my udajemy się dalej.
Znowu ty. To tam od tyłu chyba jest tam wejście.
Znowu ja. Tak?
No.
To już. Jak wy nie śpicie, to ja nie mogę spać. A, jest policja, dobra.
Siemano.
Dobra, nieaktualne.
Nie ma interwencji tutaj. Siema. Wiesz co było, że nie otwiera drzwi? Od, od,
No wiem.
Otworzyła.
fałszywy alarm.
Mhm. No to otworzyła czy...
Tak, otworzyła. Spała po prostu. Dzięki, mordki. Okazało się, co się okazało, że pani sobie po prostu spała. Że na szczęście nic złego się nie działo, a my jedziemy dalej na patrol.